Siema, kolejny, kolejny energetyk od Frugo. Cena jakieś trzy złote, trzydzieści dwa miligramy kofeiny w stu mililitrach i aż dwadzieścia jeden kalorii, to jest bardzo dużo. A, dobra, słuchajcie, bo chyba nie powiedziałem, jaki to smak. Smak pitahaya chili. I już tego spróbowałem i to nie smakuje ani chili, ani pitahaya, chociaż nie wiem, co to jest pitahaya. Dobra, a jak to smakuje? Zajebiście. Smakuje jak wiśniowa woda gazowana. Taka bardzo intensywna, bardzo słodka, bardzo smaczna. Normalnie jestem fanem Frugo i jedynie ta kaloryczność trochę mi przeszkadza, a poza tym smak dziewięć na dziesięć, naprawdę. Kolejny energetyk od Frugo, gdzie smakuje zajebiście.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, yeah.
Siema, wczorajsze kalorie, energetyki, proszek pięćdziesiąt, galaretka kilogramowa dziewięćdziesiąt, trzy razy konczak osiemdziesiąt cztery, zupa dwieście siedemdziesiąt dwa, spaghetti dwieście siedemdziesiąt sześć, mleko sześćset mililitrów sto trzydzieści dwa, budyń pięćdziesiąt gramów sto osiemdziesiąt pięć, twaróg pół kilograma czterysta sześćdziesiąt, dżem dwieście pięćdziesiąt kalorii, razem tysiąc osiemset. Spaliłem dwa tysiące siedemset, minus dziewięćset wychodzi. Siema, dzień dobry. Sobota. Zaczniemy od ważenia. Później może tabletki, później zmontuję dla was film, później pójdę do Arkadii na zakupy, później nagram film, wielkie, <laughs> wielki test deserów od Ermana. A później może go zmontuję jeszcze dzisiaj. Już dużo pracy nas czeka, więc nie ma opierdzielania się. Słuchajcie, jak patrzę w podgląd, to jak kiedyś patrzyłem i was tutaj mówiłem do was z rana, to zawsze było mega ciemno, nie? I teraz są dwie lampy, jedna z góry, druga z aparatu. I patrzę się na ten podgląd i wydaje mi się, że to jest naprawdę teraz ładnie nagrywane. Dajcie znać, czy jest dużo lepiej. Znaczy mi się wydaje, że jest. Jeszcze nie patrzyłem, jak to na komputerze wygląda. Jeżeli w takim małym podglądzie ja widzę różnicę tysiąc razy lepszą jakość, to musi być dobrze. Tak mi się wydaje. <laughs> Dobra, nie gadam więcej. Ważenie. Jeszcze śmieci muszę iść wynieść.
siedemdziesiąt jeden i osiem. Ładnie mi w ten tydzień idzie, bo chyba zaczynałem od siedemdziesięciu czterech w poniedziałek. Czyli po pięciu dniach mamy ładny zjazd. Ale tak jak ja mówiłem wam już, ja w tygodniu robię, e, dzięki temu, że dużo chodzę, to deficyt kaloryczny, który w weekend niestety nadrabiam tym, że siedzę i zazwyczaj nie ruszam się z domu i montuję filmy albo gotuję, no. Dlatego dzisiaj idę do Arkadii. Do Arkadii mam, nie wiem, z ponad pięć kilometrów myślę, no to pięć w jedną, pięć w drugą, za dwa po Arkadii zrobię dwanaście. Zawsze coś. <laughs> Dobra, walnijmy te tabletki. Ech. I zaraz jeszcze nagram test frugo poziomkowego. Ale wy go dopiero zobaczycie może za dwa trzy tygodnie. Bo e, nagrywam to na TikToka, a to na TikToka nagrywam z zapasem filmy i wypuszczam jeden dziennie. Znaczy zwykle tak nagrywam, nie wiem, załóżmy w sobotę albo w niedzielę z siedem i później sobie w tygodniu po jednym montuję i wrzucam codziennie jeden. Siema, zobaczcie, jakie mam ładne ślady wojenne. I o dziwo <laughs> nie byłem się opalać, tylko to są ramionczka od plecaka. Byłem na zakupach w Arkadii. Mojego plecaka. piętnaście kilogramów. Na pewno jesteście ciekawi, co kupiłem. No to już wam pokazuję. Otóż poszedłem po taki klej, tylko chciałem kupić mamut. I taki mamut kosztował trzydzieści siedem złotych, a ten był akurat na promocji za dziewięć złotych, więc wziąłem takie trzy kleje. Czasem się przydaje coś przykleić. Twaróg. Nie wiem, w jakiejś dobrej cenie był siedem pięćdziesiąt za kilogram, więc wziąłem sporo. Serki wiejskie z Piątnicy też po złoty czterdzieści za kilogram. No i wziąłem frugo i powiem wam, że... A, wziąłem to wszystko na wystawkę. <laughs> Na tą moją wystawkę, nie? Bo te wszystkie frugo już e, spróbowałem. I tutaj puste puszki tylko miałem, więc to mogę powyrzucać i postawić tutaj pełne. Zobaczcie, jakie mam piękne studio.
Jest w pół do pierwszej, a ja właśnie skończyłem nagrywać. I nagrywałem wielki test deserów od Ermana. Jeżeli jesteście ciekawi mojej opinii na temat deserów od Ermana, to za tydzień w niedzielę o dwudziestej pierwszej na YouTubie. A i mam nadzieję, że z tego mojego dzisiejszego nagrywania coś wyszło, bo co chwilę ziewałem, jestem taki zmęczony, że masakra, normalnie. Normalnie co chwilę ziewam i chce mi się spać, więc mam nadzieję, że jutro jak się wezmę za montaż tego, to nie okaże się, że, <laughs> że muszę to nagrać jeszcze raz. Dobra, idę do sauny i spać, elo. Siema, dzisiaj na warsztat biorę produkt z Biedronki GoActive. Jest to kaszka proteinowa o smaku karmelowym. I kosztuje ona chyba cztery pięćdziesiąt, w stu gramach ma siedemdziesiąt dziewięć kalorii, tłuszczu półtorej grama, węglowodanów osiem i siedem grama, białko siedem i pół grama. Wartości trochę e, odżywcze słabsze niż Erman, ale dla mnie chyba ważniejszy jest smak i cena. Cenowo jest tańsza. Widać tutaj kaszę mannę. Słuchajcie, po zjedzeniu tych dziesięciu deserów proteinowych od Ermana to myślałem, że wszystkie muszą być takie gówniane i mało słodkie. Jednak okazuje się, że nie. Biedronka przebija Ermana o sto punktów. dziewięć na dziesięć. Bardzo słodkie, bardzo smaczne, bardzo intensywne. Taka taka konsystencja kaszy mannej trochę mi nie leży, ale naprawdę polecam spróbować.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, I just wanna be.
Siema, czas na kalorie. Energetyk proszek pięćdziesiąt, trzy razy frugo sto dwadzieścia, pół kilo twarogu czterysta sześćdziesiąt, lody proteinowe czterysta czterdzieści, dwa razy galaretka sto osiemdziesiąt, dżem dwieście, serek wiejski dwukrotnie trzysta dziesięć, pulpa bananowa czterysta czterdzieści, pulpa z guawy dwieście dwadzieścia pięć, razem dwa tysiące czterysta dwadzieścia pięć, spaliłem dwa i pół, minus siedemdziesiąt pięć. Siema, ważenie tabletki zapierdzielam na Olimpię, już jedenasta trzydzieści pięć. Zazwyczaj staram się być teraz do dwunastej, a dzisiaj sobie godzinę dłużej pospałem.
siedemdziesiąt jeden i cztery. W ogóle nie wiem, trochę ciężko mi podnosić ten aparat, kiedy on ma zamontowaną tą lampę i ten mikrofon, bo już trochę waży, jest duży. Nie wiem, czy nie łatwiej mi będzie wagę podnosić dla was. Chyba tak będę robił. Dobra. Sorry, nie mam czasu dzisiaj z wami pogadać, bo mi wszystko wykupią. Kurde, wczoraj nakupiłem tego twarogu, serków wiejskich, całą lodówkę. Ona chyba datę ważności mają do jutra. Jakoś tak. Dzisiaj mam ochotę zrobić sobie spaghetti z konjaku. Mm, mm. Nie wiem, co z tym zrobimy. Czy będziemy żarli twaróg i serki wiejskie na potęgę, czy jednak się skuszę na spaghetti. Dlaczego? Dlaczego ja do was mówię, jak ja czasu nie mam? Dobra, zmeldowuję się. No i słuchajcie, jak ktoś czeka na haul zakupowy z Olimpii, to dzisiaj nie idę. Postanowiłem z tego zrezygnować w ramach walki z moim zakupoholizmem.
A tu!
Dobra, jakoś się doczłapałem do domu. I powiem wam, że zważyłem te zakupy po przyjściu i wyszło trzydzieści jeden kilogramów. Ale teraz jakoś je rozpakowałem i nie wygląda to imponująco, no ale wam pokażę. Chyba najfajniejszy zakup to te winogrona. Pyszne, słodkie, bezpestkowe. I to jest dziewięć kilogramów i zapłaciłem za to dwadzieścia złotych. Za dziewięć kilogramów winogron, no niesamowite. Arbuz pięć kilogramów za pięć złotych. Mandarynki cztery kilogramy za dychę. Nektarynki, one już takie zmęczone są, ale do sałatki będą jak znalazł. pięć kilogramów za pięć złotych. Tutaj takie serki z Lidla Pilos waniliowe po złotówce, dwadzieścia cztery sztuki wziąłem. To mleko jakieś ukraińskie, ale dwa i pół procent i ma chyba pięćdziesiąt sześć kalorii w stu mililitrach. Ale było po pięćdziesiąt groszy, więc nie patrzyłem na kalorie.
No i taki sos fajny, jalapeno za cztery złote i ma bardzo niskie kalorie, bo chyba pięćdziesiąt sześć kalorii w stu gramach. No i tutaj mamy podsumowanie zakupów jeszcze raz. Winogrono dwie dyszki, mandarynki dyszkę, nektarynki pięć złotych, jogurt ten Erman pistacjowy dwa złote, danio dwadzieścia cztery, arbuz pięć, sos jalapeno cztery, mleko złoty pięćdziesiąt i całe zakupy siedemdziesiąt jeden pięćdziesiąt wydałem. Myślę, że jak na cały tydzień jedzenia siedemdziesiąt jeden złotych to naprawdę mało. Słuchajcie, robię challenge. Jak szybko pokroję osiem kilogramów winogron. Zobaczcie, jest dwudziesta druga dwadzieścia jeden. Zaczynamy challenge. Patrzcie na to. Zaraz będzie godzina. dwudziesta druga trzydzieści, a więc dziewięć minut zajęło mi pokrojenie ośmiu kilogramów winogron. Nożem to bym to robił cztery godziny.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone.